Wiek pełnoletni i emerytalny w Polsce. Jako prezydent Polski wprowadzę w naszym kraju wiek pełnoletni od 15 roku życia i wiek emerytalny od 55 roku życia. Sytuacja w Polsce jest nienormalna. Wszystko jest odwrotnie, niż powinno być. Z jednej strony mamy ludzi, którzy mają po 20-25 lat, którym zabrania się pracować, robić karierę, budować dom, zakładać rodzinę. Z drugiej strony mamy starych, schorowanych ludzi, którzy mają po 60 lat i których zmusza się do ciężkiej pracy. Jest to nienormalne zjawisko, które jest wbrew prawom natury i które jest bardzo szkodliwe dla państwa i społeczeństwa polskiego. Jak mieszkałem w Afryce, w Kenii, w Tanzanii, w Ugandzie, w Sudanie, to tam ludzie zaczynali pracować w wieku 5 lat, a przestawali pracować w wieku 50 lat, jak byli starzy i słabi, i wtedy opiekowali się nimi ich dzieci. Pamiętam, jak w Kenii kupowałem kukurydzę od 5-letniego chłopca. W Afryce nie ma sklepów, tylko ludzie sprzedają wszystko na ulicy. Jeden stoi z wózkiem, sprzedaje banany, drugi sprzedaje wodę, trzeci sprzedaje naleśniki. Pamiętam, jak kupowałem kukurydzę od 5-letniego chłopca. Chłopiec stał obok wózka i zażądał ode mnie 20 szylingów, czyli złoty 60. Cena rynkowa kukurydzy to było 10 szylingów, więc nakrzyczałem na niego i powiedziałem mu, że za taką cenę ma mi sprzedać kukurydzę i że więcej mu nie zapłacę. Chłopiec był tak młody, że ledwo mówił, a już w tym wieku tak ciężko pracował. Chwilę później przyszedł jego dziadek i powiedział, że mam zapłacić 20 szylingów. Miesiąc później wsiadłem na tratwę i płynąłem przez jezioro Turkana, drugie największe jezioro w Afryce. Pierwsze to jezioro Wielkiej Wiktorii. Na tratwie razem ze mną było kilkanaście pasażerów i tylko dwóch wioślarzy. 13-letni chłopiec i jego 28-letni wujek. Wyobrażacie sobie to? Ciężka tratwa zbudowana z drewnianych pali, kilkanaście osób na niej i 13-letni chłopiec wiosłuje, żebyśmy mogli się dostać na wyspę znajdującą się na środku tego jeziora. Jak to zobaczyłem, to byłem tym tak zszokowany, że zapytałem się jego wujka, dlaczego ten chłopak tak ciężko pracuje, zamiast chodzić do szkoły. Jego wujek odpowiedział, że nie mają pieniędzy i jeśli ten chłopak nie będzie pracować, to umrze z głodu. Jak mieszkałem w Holandii, to w każdej firmie, w której pracowałem, większość osób, która ze mną pracowała, to były osoby, które miały po 13, 14, 16 i 17 lat. Pracowali jako kelnerzy, kucharze, menadżerowie, sprzątacze i kierowcy. A kolega z hostelu, w którym mieszkałem, który miał 25 lat, powiedział mi, że właśnie kupuje sobie dom.
Jak wychowywałem się w Kanadzie, to tam ludzie, którzy mieli 14 lat, byli biznesmenami, znanymi amerykańskimi aktorami i profesorami pracującymi na uniwersytetach. Studia tam się kończy w wieku 18 lat, a prawo jazdy dostaje w wieku 14 lat. W większości krajów świata ludzie pracują, robią karierę, żenią się i budują dom w wieku 15 lat. Natomiast to, co dzieje się w Polsce, jest nienormalne. Ludzie są opóźnieni w rozwoju i wszystko jest odwrotnie, niż powinno być. Jak przyjeżdżam do Polski, to cały czas widzę osoby, które mają 20-25 lat i które zachowują się jak dzieci. Zamiast pracować i robić karierę, to chodzą do szkoły. Zamiast mieć rodzinę i dzieci, to są dziewicami i mieszkają z rodzicami, a o budowaniu domu nawet nie myślą. I cały czas widzę bardzo stare osoby, które ledwo się ruszają i są zmuszane do ciężkiej pracy. Sytuacja ta jest nienormalna i jest bardzo niedobra dla naszego państwa i naszego społeczeństwa. Z powodu tej sytuacji, po pierwsze, spada polskie PKB i biednieje państwo polskie. Jeśli ludzie mają po 20-25 lat i nigdzie nie pracują, to rząd nie otrzymuje od nich żadnych pieniędzy w postaci podatków i też nie rozwija się nasz kraj. Bo ci ludzie zamiast robić coś pozytywnego dla naszego kraju, na przykład budować drogi, projektować budynki, leczyć ludzi w szpitalach, wydobywać surowce czy sprzedawać towary w sklepach, ci ludzie po prostu nic nie robią i chodzą do szkoły. Po drugie, biednieje polskie społeczeństwo. W innych krajach, na przykład w Holandii, którą już wspomniałem, w wieku 25 lat ludzie mają domy, samochody i mnóstwo pieniędzy na koncie bankowym. A w Polsce w wieku 25 lat ludzie dopiero zaczynają swoje dorosłe życie i nie mają nic. Po trzecie, Polacy stają się głupi i nie odnoszą żadnych sukcesów. W innych krajach ludzie robią biznes, podróżują po świecie, występują w telewizji, uczą na uniwersytetach, dokonują nowych odkryć i odnoszą sukcesy, a w Polsce ludzie chodzą do szkoły albo siedzą w domu i nie odnoszą żadnych sukcesów i nie dokonują żadnych odkryć. Po czwarte, wzrasta przestępczość. Jeśli ludziom zabrania się pracować, robić karierę, budować dom i w tak starym wieku zmusza się ich, żeby chodzili do szkoły, to wzrasta przestępczość. Ludzie mają zbyt dużo energii i jeśli nie mogą robić to, co robić powinni, to robią to, czego robić nie powinni. Zaczynają pić alkohol, brać narkotyki, napadać na inne osoby i niszczyć różne obiekty w mieście.
Po piąte, zmniejsza się liczba Polaków. Ludzie się nie żenią i nie mają dzieci. Po szóste, stare osoby nie mogą odpocząć. Zmuszamy starych ludzi do pracy. Po siódme, umierają dzieci. W Polsce jest wiele dzieci, które nie mają rodziców, które są z patologicznych rodzin lub których rodzice są chorzy. Jeśli my nie pozwalamy pracować osobom poniżej 18 roku życia, to takie dzieci umierają. Po ósme, brakuje pieniędzy na emerytury. Cały czas słyszę, że w Polsce nie ma pieniędzy na emerytury i że starzy ludzie muszą dostawać coraz mniejszą emeryturę i przechodzić na nią coraz później. Jeśli w Polsce ludzie będą zaczynać pracę w wieku 15 lat, a nie w wieku 25 lat, to nie będziemy mieć tych problemów. Dzięki pracy tych ludzi stare osoby będą mogły przejść na emeryturę wcześniej i będą dostawać od rządu więcej pieniędzy. Po dziewiąte, spada wydajność. Jeśli zabrania się pracować ludziom, którzy mają po 20-25 lat i jednocześnie zmusza się do tego stare osoby, to spada wydajność naszego państwa. Taka stara osoba pracuje 3 razy gorzej i 3 razy wolniej niż ktoś, kto ma 20-25 lat. Więc taka osoba wykonuje 3 razy gorzej i 3 razy wolniej pracę dla naszego państwa, przez co nasze państwo funkcjonuje 3 razy gorzej niż powinno. I teraz pytanie, kto doprowadzi do takiej sytuacji i komu zależało na tym, żeby nasze państwo funkcjonowało tak źle? Czyżby to znowu były działania Niemiec? Kiedyś przecież tak w Polsce nie było. Nasz kraj funkcjonował normalnie, tak jak inne kraje. Ludzie zaczynali pracę w wieku 5 lat, w wieku 10 lat powozili powozami, a w wieku 14 lat się żenili. Królowa Jadwiga wyszła za mąż za króla Jagiełłę w wieku 14 lat. W książce Pan Tadeusz główny bohater chciał się ożenić z dziewczyną, która miała 14 lat. Więc czyje to są działania, które doprowadziły nasz kraj do tak tragicznego stanu? Dlatego jako prezydent Polski zamierzam naprawić sytuację w naszym kraju i wprowadzę wiek pełnoletni od 15 roku życia i wiek emerytalny od 55 roku życia. Dzięki temu posunięciu sprawię, że polskie państwo i społeczeństwo staną się bogate. Zwiększę wydajność naszego państwa i naszego narodu. Pozwolę odpocząć starym i schorowanym ludziom. Dam szansę rozwijać się i odnosić sukcesy młodym ludziom. Zmniejszę przestępczość i kilkakrotnie zwiększę liczbę Polaków. Genialny strateg, ekonomista i inżynier Peter Hossa.